Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. W poprzednim filmiku z sadzenia choinek w mojej szkółce inform- informowałem Was, że na kanał wpadnie jeszcze zaległy film z grzybobrania tamtego rocznego. Było to moje ostatnie grzybobranie w tamtym roku, ale z jakichś tam względów dopiero teraz wrzucam zmontowany odcinek. Nie miałem jakoś czasu i miałem problemy w ogóle z odtworzeniem z kamerki plików. I tak troszeczkę tam ucięło mi tych plików, więc filmik nie jest zbyt długi, ale zawsze coś można pooglądać. A nagrywam ten wstęp, żeby Was o tym poinformować, że to nie są, to nie jest grzybobranie tegoroczne, tylko tamtegoroczne, więc grzybów jeszcze prawdziwków u nas nie ma. Nie przejmujcie się, nie tylko u Was. A jak widzimy, mamy początek kwietnia, no pogoda oszalała tutaj u nas w Małopolsce. Wszystko kwitnie, po dwadzieścia osiem stopni. Jest słoneczko, naprawdę takiej pogody dawno nie było. Pszczółki wszystko noszą. Jak widzimy, tutaj mamy taką polną gruszę. Gruszę, gruszę, tak jest. I sami zobaczcie, jaka jest bielutka. Teraz już troszkę pszczółek na niej nie ma, bo już jest późno, jest około dziewiętnastej, a jeszcze bardzo ładnie na polu. Tak jak mówię, pogoda oszalała, wszystko jest dużo wcześniej, więc może w tym roku grzybki też wcześniej wystartują i będziemy sobie jak w tamtym roku nagrywać grzybobrania. A tak jak mówię, yy, chciałem Was właśnie poinformować, że ten filmik, który za chwilę obejrzycie, jest z tamtego roku. No i co? Zapraszam Was do oglądania. Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, znajdujemy się w pięknych lasach iglastych w województwie małopolskim. Mamy szóstego listopada, listopada, poniedziałek. Jak widzimy, piękna jesienna pogoda. Udał się fajny, słoneczny dzień. Niedziela nie była taka ładna, więc sobie odpuściłem. A że poniedziałek mam wolny, więc sobie dzisiaj wyruszyłem na grzybobranie. Tak jak mówię, jest szóstego listopada. Zobaczymy, czy tak późno uda mi się jeszcze jakieś prawdziweczki znaleźć. Specjalnie ruszyłem do tego lasu, w którym naj, najczęściej spotkałem prawdziweczki. Tu jest ta góra prawdziwków, więc mam nadzieję, że uda mi się jakieś dzisiaj znaleźć i że nie wrócę z pustą kobiałeczką. No jak widzicie, piękny las przede mną. Ja ruszam szukać prawdziwków. Widzimy się za chwileczkę. Moi drodzy, doszliśmy na wspomnianą górkę prawdziweczków. Jak widzimy, no jest tutaj ładny spadek terenu. Troszkę nam zejdzie, żeby tutaj schodzić tą górkę. Może uda coś się znaleźć. Jak na razie dwa podgrzybeczki, trzy. Ale tutaj sami spójrzcie, jaki malutki prawdziweczek. Jaki słodziak mały. Jesteś moim Można powiedzieć pierwszym listopadowym prawdziweczkiem. No szkoda, że taki malutki, ale to zwiastuje, że mogą być na tej górce prawdziweczki. Tak jak mówię, troszeczkę to zejdzie, żeby tutaj ją schodzić, ale jest pierwszy, więc jest fajnie. Troszeczkę wiaterek się zerwał. Słoneczko tutaj nie pada z tej strony, bo jest gęsty las. No ale nic to nie zmienia. Szukamy dalej. Moi drodzy, i jest kolejny prawdziweczek. No sami spójrzcie, jaki piękny. Od spodu go zobaczyłem. Ta biała nóżka biła się w oczy, więc bardzo fajnie. No ten już jest ładniejszy dużo. No nie wierzę, że takie jeszcze piękne, młode e, prawdziweczki są w listopadzie. No bardzo fajnie, pogoda też jeszcze, jeszcze w miarę jest e, dobra, cieplutko dosyć, ten wiaterek taki troszeczkę nieprzyjemny. Jak widzimy, górka powoli jest przeze mnie e, zwiedzana, można powiedzieć. Ale jeszcze dużo za mną, więc nie przedłużam, szukam dalej. Moi drodzy, są i kolejne, sami spójrzcie. Tutaj jeden, można powiedzieć nawet dwa, bo to taki malutki bliźniaczek. Fajnie, same młodziutkie. Tutaj wyżej widziałem jeszcze jednego. O, jest tutaj. Sami spójrzcie. Piękne okazy. No troszeczkę szkoda takie malutkie zrywać. Ale tak jak mówię, dzisiaj akurat miałem wolne, poniedziałek. I dopiero mógłbym do lasu wrócić w następną sobotę. A to jest sześć dni, więc pięć, można powiedzieć. Więc grzybki by przerosły albo ktoś by je zebrał. Teraz zmierzch zapada dosyć wcześnie, więc po pracy nie ma szans, żeby coś pozbierać. No ale nie gadam dalej, szukam da- e, grzybeczków dalej. Jak widzicie, ja już zeszłem z górki. Niestety udało mi się znaleźć tylko te prawdziweczki, które widzieliście, cztery. I przyszłem tutaj w taką moją, można powiedzieć, ulubioną miejscóweczkę, gdzie przeważnie znajdowałem po kilka prawdziweczków. No ale niestety, jak widzimy, dużo drzew tutaj jest teraz naciętych. Niestety powalone jest kilka mniejszych drzewek. No masakra, ręce opadają. Myślałem, że tutaj coś uda się nazbierać, ale niestety przez no, działalność człowieka, jak widzimy, kilka sztuk leży. W ogóle tutaj pojeżdżone przez ciągniki jest po lesie, więc szkoda, miejscóweczka na razie spalona. Zobaczymy, jak w przyszłym roku będzie to wyglądać. No jak widzicie, tam taki potężny pień, tutaj kolejny. No szkoda, szkoda. Przeważnie tutaj znajdowałem coś, liczyłem na to miejsce. Widzimy tutaj taki młodostan. Jeszcze tutaj sobie troszeczkę po nim pochodzę, ale ruszamy dalej.
Przed nami ogromne skupowisko opieńków. Jak widzimy, jest ich tu dosyć dużo. Zresztą wiadomo, jest to jesienny grzyb, więc teraz jest ich wysyp. Co chwilę jakieś skupiska opieniek. Wiem, że dużo ludzi je zbiera, ale ja w tym roku odpuszczam. Zresztą w ogóle nie zdarzało mi się zbierać opieniek. Lodóweczka, zamrażarki i wszystkie możliwe miejsca w tym roku są już zajęte przez prawdziweczki ze wcześniejszych, ze wcześniejszych zbiorów, więc nie ma co pakować na siłę. Z tych tutaj zrobimy jakieś jajecznice, zobaczymy. No ale piękne opieńki. Mamy tu jeszcze kawałeczek lasu, może uda się jakiegoś prawdziweczka znaleźć. No zobaczymy. Ruszamy w drogę. Moi drodzy, jak widzicie, znajdujemy się przy końcówce lasu. Niestety tylko ta górka, na którą liczyłem, obdarzyła nas, nas prawdziwkami. No i bardzo się cieszę, są to moje pierwsze listopadowe prawdziweczki w tym roku. Jest ich cztery sztuki, kilka podgrzybków. No ten jest najładniejszy. Żadnych starszych osobników nie widziałem, więc troszkę dziwne. Wiadomo, weekend był, mogli być grzybiarze. Ale ja się cieszę z tych maluszków. Są to najprawdopodobniej moje ostatnie e, prawdziweczki w tym roku, bo naprawdę trzeba się nachodzić, żeby coś znaleźć. A już jak widzicie, jesień naprawdę w pełni, liści pełno. Też pogoda zmienną jest. Dzisiaj ładnie słonecznie, ale tak jak mówię, weekend był deszczowy. Ja się cieszę, że udało mi się jakieś prawdziweczki jeszcze znaleźć. Dajcie znać, czy wy też zakończyliście już grzybobranie. Jeśli coś wyruszę jeszcze do lasu i uda mi się coś znaleźć, na pewno wam to pokażę. No i co? Ja się będę z wami tutaj żegnał. Na szczęście jakieś prawdziweczki wpadły do jajecznicy w sam raz. Dajcie łapkę, subika. I co? Widzimy się na następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć.